Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na serię quizów o znanych youtuberach i piosenkarzach. Podczas trwania tego filmu będę zadawał Wam pytania na temat Waszych ulubieńców, a Wy postarajcie się odpowiedzieć na nie w komentarzach pod tym filmem. Zobaczymy, jak bardzo znacie swoich idoli. W tym nagraniu zapraszam na quiz o Viki Gabor. Pytanie numer 1. Kiedy urodziła się Viki Gabor? 20 stycznia 2006, 10 lipca 2007 czy 20 sierpnia 2007? Pytanie numer 2. W jakim mieście urodziła się Viki Gabor? A. W Berlinie, B. W Londynie czy C. W Hamburgu? Pytanie numer 3. W jakim mieście ukończyła szkołę podstawową? A. W Warszawie, B. W Berlinie czy C. W Krakowie? Pytanie numer 4. W którym roku Viki Gabor wygrała konkurs piosenki Eurowizji dla dzieci w Gliwicach? A. W 2017, B. W 2018 czy C. W 2019? Pytanie numer 5. Jak mają na imię rodzice Viki Gabor? A. Monika i Marcin, B. Ewelina i Dariusz, czy C. Ewa i Mariusz? Pytanie numer 6. Jak ma na imię siostra Viki Gabor? A. Daria, B. Paulina czy C. Melisa? Pytanie numer 7. Kto jako pierwszy wygrał program TVP2 The Voice Kids? A. Roksana Węgiel czy B. Viki Gabor? Pytanie numer 8. Dzięki której piosence Viki Gabor wygrała konkurs piosenki Eurowizji dla dzieci w Gliwicach? A. Time, B. Superhero czy C. Getaway? Pytanie numer 9. Z kim Viki Gabor nagrała singiel Ramię w ramię? A. Z Edytą Górniak, B. Z Agnieszką Chylińską czy C. Z Kajak? Pytanie numer 10. Czy Viki Gabor zasiadła kiedykolwiek w jury programu Szansa na sukces? Odpowiedź A tak, odpowiedź B nie. Mam nadzieję, że spodobał Wam się mój quiz, a pytania nie były zbyt trudne. Zapraszam również do spróbowania swoich sił w quizach o innych znanych artystach oraz youtuberach, które można znaleźć na moim kanale. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich.